Witam Was, moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na zakupy na żywo ze mną. Pod lupę dzisiaj bierzemy sklep Zara. Dużo osób widziałam, że nagrywa właśnie takie filmy. Ja dużo wcześniej już chciałam nagrać taki film. Pokazuję Wam, co jest ciekawego w sklepie, ale oczywiście zabrakło mi czasu i się skończyło na chęciach. A teraz widzę, że każdy to robi. Więc stwierdziłam, że ja też zrobię, w końcu się zabiorę do tego i też nagram taki film. Że tutaj w Szwecji znajduje się coś innego, się trochę od polskiego, nie wiem, zobaczymy. Także, nie przedłużając, zapraszam Was na zakupy ze mną. Chodźcie, chodźcie. Okej, także jestem w przymierzalni. Jestem cała dzisiaj na czarno ubrana. I o dziwo wzięłam też czarne rzeczy. Wzięłam tą kurtkę taką fajną, co widziałam u... I taką bluzkę, dwie pary spodni. Ogólnie było dużo fajnych rzeczy, ale wzięłam takie, które bym kupiła na teraz. I gdyby były tamte wszystkie połowę tańsze, to też kupiła. Ale uważam, że trochę cenowo są za drogie. Także wzięłam te, które możliwe, że kupię. Także przymierzamy.
Para spodnie, są takie skórzane spodnie. Ja bardzo lubię styl takich spodni. One mają właśnie dodatkowo jeszcze kieszenie tutaj. Całkiem fajnie leżą. Ja wzięłam rozmiar M. Z tyłu tak wyglądają. Długość też mają spoko. I naprawdę skusiłabym się na nie, gdyby nie to, że mam podobne, tylko że bez kieszeni. Ale bardzo mi się podobają. One kosztują 500 chyba 49. Ale są naprawdę mega wygodne. Ja bardzo lubię taki styl spodni. Czuję się naprawdę mega komfortowo. Są naprawdę super. Kolejne ubranie i już taki zestaw stworzyłam, czyli taka bluzka. Ona jest taka fajna, cieniutka, tutaj ma takie rękawy trochę bufiaste. Ona kosztuje chyba tylko 150 koron. Ma taki cieniutki materiał, ale naprawdę spodobała mi się, wpadła mi w oko. Były jakieś różne kilka kolorów. I dżinsy, które też mi się mega podobają. Zastanawiam się, czy je nie kupić. Tylko że one tutaj z przodu się troszkę tak dziwnie układają, ale one są z wysokim stanem, czyli za pępek. I są takie troszkę szersze, takie to jest chyba mama nawet jeans, takie w stylu mamy jeans. I one kosztują 349 koron. Z tyłu na tyłku też całkiem fajnie leżą. Długość też mają spoko, jak widzicie. Więc się zastanawiam nad nimi, bo naprawdę mi się podobają, chociaż tutaj troszkę ten jeans jest taki grubszy i tutaj się trochę tak dziwnie układa. Ale myślę, że może nie będę zwracała na to uwagi. Tak poza tym to są wygodne i fajnie się w nich czuję, bo ja ogólnie tylko lubię spodnie z wysokim stanem. Noszę takie cały czas. Więc przymierzę teraz kurtkę, którą polowałam online i która nie było. Tutaj wisiały chyba tylko dwie, także przymierzamy. To wygląda tak. Powiem wam szczerze, że jest taka trochę dziwna, ale chyba mi się podoba mega. Z tyłu ona jest taka, jak widzicie, bufiasta, specjalnie tak zrobiona, zmarszczona i żeby z tyłu tak odstawała. Kaptur ma <laughs> przesuperowy. To jest akurat MK, bo chyba została SK, MK. I ogólnie powiem szczerze, że bardzo mi się podoba ona. Fajnie wygląda, nie jest też taka droga, bo w sumie kosztuje 700 koron w porównaniu do innych kurtek. Tutaj w Zarze to nie jest taka ta cena zła. I ogólnie cały ten zestaw mi się mega podoba. Podoba mi się ta kurtka. Trochę ona jest taka, widzicie, tutaj tak trochę odstaje, jest trochę taka <laughs> dziwna, ale ma coś w sobie. Na deszcz, na pogodę takie, jakie teraz mamy. Jest naprawdę ekstra. Także zastanawiam się nad tym, bo ogólnie ten cały zestaw mi się podoba, który mam teraz na sobie. Uważam, że wygląda super. Więc muszę się nad tym zastanowić, co wziąć, co kupić, czego nie kupić.
Więc ja już jestem w domu, jak możecie zauważyć. Jeśli chodzi o moje zakupy, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Miałam jeszcze iść do sklepu H&M, ale dostałam dużą torbę, plus moja torba z pracy, więc ciężko by mi było nagrywać i pokazywać Wam, jakie są rzeczy i ciężko by mi było z tym wszystkim iść do przymierzalni. Jeśli chodzi o sklep H&M, nagram go następnym razem. Dzisiaj się skupimy na Zarze. Skupiliśmy się <laughs> na Zarze, więc jeśli chodzi o przymierzalnię, to oczywiście mogłam wziąć dużo więcej rzeczy i pokazać Wam, jak te rzeczy wyglądają na mnie, ale ja się skupiłam na tym, że patrzyłam, co mi się podoba i co bym chciała sobie kupić, mając odpowiedni budżet, może tak. <laughs> Bo jakbym miała duży budżet, to bym na pewno więcej tych rzeczy wzięła i więcej kupiła, ale patrzyłam tak, co mi się podoba i co bym chciała mieć na teraz. Więc tak akurat się stało, że do przymierzalni wzięłam same czarne rzeczy, ale ja właśnie chciałam kupić sobie jakieś takie spodnie, które fajnie będą leżały z wysokim stanem i uważam, że znalazłam prawie idealne, że fajnie leżały i były mega wygodne. Plus to właśnie, jeśli chodzi o tą kurtkę, którą pokazywałam Wam w przymierzalni, to ja już wcześniej na nią polowałam, patrzyłam na nią na stronie Zara, to nie było w ogóle tej kurtki, były wyprzedane. Tak też nie było na polskiej stronie Zara, były wykupione. Tutaj też były wykupione i właśnie <laughs> zobaczyłam je stacjonarnie, chyba 3 wisiały, <laughs> więc udało mi się kupić, jak zobaczyłam to od razu stwierdziłam, że przymierzam tą kurtkę i ją zabieram. Było tam dużo ciekawych rzeczy. Dużo było też fajnych torebek, w ogóle też miałam jedną do przymierzalni, ale niestety nie mogłam takich drobnych rzeczy wziąć jak torebka, czapka czy kolczyki mogłam ze sobą wziąć do przymierzalni, ale było naprawdę dużo fajnych torebek i też w fajnych cenach. Kupowałam żadnej torebki, bo i tak mam ich za dużo, więc mi nie <laughs> jest potrzebna torebka, ale naprawdę były bardzo fajne. I kolczyki też jedne były fajne, zastanawiałam się nad nimi, ale w końcu nie kupiłam. Kilka par widziałam fajnych butów, ale buty też mam w podobnym stylu, więc stwierdziłam, że nie będę kupowała. Poza tym jeszcze wypłaty nie dostałam, więc nie było za bardzo z czym szaleć. <laughs> Także skupiłam się na tym, co najbardziej potrzebuję i co najbardziej mi się spodobało. Były też różne fajne kreacje sylwestrowe, jakieś takie na wyjście. Ja nigdzie nie wychodzę, więc takich ubrań nawet nie przymierzałam i nawet nie skupiałam się nad nimi. Skupiałam się nad ubraniami właśnie takimi na co dzień, które używam i w których chodzę. Więc summa summarum kupiłam tylko dwie rzeczy, no można powiedzieć, że trzy. Tamtej bluzki jednak nie wzięłam tej czarnej, niestety, nie wiem dlaczego, ale myślę, że zamówię może online, bo bardzo mi się podobała. Ona była taka fajna, cieniutka, fajne rękawy miała i kosztowała też niedużo i były chyba trzy kolory do wyboru, więc możliwe, że jakieś kupię dwa kolory, sobie zamówię może online. Przynajmniej wiem, jak leży i jaki rozmiar.
Więc jak widzicie, mało kupiłam, a widzicie, jaka wielka, <laughs> wielka torba. Oznacza to jedno, że jednak skusiłam się na tą kurtkę. Jednak urzekła mnie ona, jednak mi się bardzo spodobała, bo jest taka inna, niby prosta, zwyczajna, w kolorze czarnym, ale spodobała mi się bardzo, więc chciałam ją kupić. <laughs> Więc zacznijmy od tej kurtki. Jak już mówiłam, wypatrzyłam ją u Katie Kio, nigdy nie mogę wypowiedzieć tej nazwy, na Instagramie i tak ona mi się spodobała. I od razu <laughs> wtedy od razu zobaczyłam na stronie, czy jest, i niestety nie było. Także dorwałam ją stacjonarnie, więc przymierzę wam ją jeszcze raz. Wygląda tak. Ma przewielki kaptur, fajny. I widzicie. I ma super materiał, ale skórzany, czyli na taką pogodę, jesień brzydką, paskudną, jak ostatnio mamy w tej Szwecji, będzie idealna jesień, zimę, bo w sumie ta kurtka jest dość gruba. Z tyłu ma ten właśnie taki ściąg, to właśnie ona tak się układa, jak taka kurtka bomberka z tyłu. Z przodu już tutaj jest prosta. Tutaj też ma ściągacze w środku, z jednej i z drugiej strony. Ale jeśli chodzi o ten tył, to tam jest specjalnie on tak ściągnięty, więc tego akurat ruszać nie możemy. W każdym bądź razie <laughs> ja polowałam na jakąś kurtkę czarną, bo wbrew pozorom byłam wprawdzie dzisiaj ubrana na czarno, ale miałam właśnie taki ten płaszczyk, co dzisiaj miałam, to jest taki cieniutki i w kolorze czarnym, a tak poza tym to czarnej kurtki to ja nie mam kurtki, ani płaszczyku czarnego nie mam, więc fajnie, że udało mi się tą kurtkę kupić. Bardzo wygodna. Tutaj ma te kieszenie, ten kaptur czaderski. Kaptur bardzo fajny, widzicie? Niepotrzebna jest parasolka. Kaptur jest... <laughs> Taki kaptur mamy, to nie jest potrzebna parasolka. Kosztowała 699 zł i ja wzięłam rozmiar M. Tam chyba wisiały jeszcze eski, dwie chyba, więc ona wisiała i czekała na mnie. To już jest pewne, że miała być moja. Więc jeśli chodzi o następną rzecz, kupiłam jednak te spodnie, co przymierzałam. Z Classic Mom Fit. Kosztowały 349 koron. Już ich może przymierzać nie będę. W każdym razie fajne spodnie, czarne, jeansowe. Nawet nie wiem właśnie, czy <laughs> tych spodni ona też nie miała. Bo ona kiedyś właśnie takie miała czarne i też się dużo osób o niej pytało, skąd ona ma te spodnie. Także myślę, że to one też były z Zary, z tego co kojarzę. Więc są naprawdę super. Jestem zadowolona, że je kupiłam, bo właśnie chciałam też upolować jakieś fajne spodnie jeansowe. I kupiłam tą opaseczkę. U wielu osób <laughs> ją widziałam i ta opaska mi się bardzo podobała. Myślałam, że na Instagrama do jakiegoś makijażu będzie spoko wyglądało. Poza tym ja lubię opaski. Więc się skusiłam na tą opaskę i ona jest o tyle fajna, że ona nie jest taka sztywna, tylko po prostu można ją rozszerzać bez problemu. Tylko że ona się rozszerza bez problemu. Więc dostosowuje się do kształtu głowy. Także, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy. Kupiłam wprawdzie dwie rzeczy. To tyle, jeśli chodzi o sklep Zara. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie znać i dajcie znać, czy podobny asortyment znajduje się też w Polsce. Myślę, że tak. Więc ja już kończę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym.